Szukasz sensu albo odpowiedzi na pytanie? TeiStacja. Trudne pytania, proste odpowiedzi.
Fakt. Pismo rozróżnia niewolnika hebrajskiego od nabytego z innej narodowości. I znów gdzie tu powód do oburzania się? Jak świat światem zawsze grupy etniczne rozróżniały swoich od obcych. Grecy i Rzymianie inaczej traktowali barbarzyńców, Żydzi nie Żydów. Nawet dziś mamy wszelkie odmiany faworyzowania swoich przez kręgi rozmaite kulturowe czy etniczne. Na jakiej podstawie pan Wybrańczyk chciałby domagać się równości? Równość według Bożego planu, jaki stopniowo zaprowadza on w tym pogrążonym w grzechu świecie, następuje przez Ewangelię dzięki osobie Chrystusa. Bo jak czytamy w liście do Galacjan trzy, dwadzieścia sześć do dwadzieścia osiem, albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa, bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Jezusie Chrystusie. A ta gra na emocjach widzów, gdy pan Wybrańczyk artykułuje tekst Bożego Słowa o tym, że niewolnicy będą własnością ich panów, dziedziczoną własnością. A skądże to oburzenie? Koncepcję posiadania zwierząt już wspomnieliśmy, a dodać należy, że i dziś ta idea pokutuje w wysoce cywilizowanych narodach. Pamiętam rozmowę z jednym Polakiem, który z rodziną przebywał w Norwegii. Miał tam dobrą pracę. Ale raz wykłócał się o jakieś środki z pomocy społecznej na swoje dzieci. Nieopatrznie użył zwrotu moje dzieci. Norweska urzędniczka szybko wyprowadziła go z błędu, mówiąc, że te dzieci są własnością państwa norweskiego i w każdej chwili mogą mu zostać odebrane. Mimo wszystko niewierzący, jakim się deklaruje pan Wybrańczyk, będzie argumentował, że przynajmniej w Starym Testamencie nawet i u Hebrajczyków niewolnik miał zagwarantowany równie straszliwy los, co u innych nacji, bo przecież mógł zostać zakatowany na śmierć.
Biblia mówi, jak bić niewolnika. Kto by pobił kijem swojego niewolnika lub niewolnicę, tak iżby zmarli pod jego ręką, winien być surowo ukarany. A jeśli by pozostali przy życiu jeden lub dwa dni, to nie będzie podlegał karze, gdyż są jego własnością. Jak widzimy, jeżeli Pan pobił na śmierć osobę, którą niewoli, to miał być surowo ukarany. Według Josha Bowena, biblisty i specjalisty w tym temacie, to może oznaczać karę śmierci, ale nie musi. Ale jeżeli władca niewolników pobił bardzo poważnie swojego niewolnika, na tyle, że ten umarł, Ale po jednym lub dwóch dniach dopiero to nie podlegał karze, nawet jeżeli wszyscy wiedzą, że to osoba niewoląca drugiego człowieka pobiła niewolonego na śmierć.
Tu mamy kolejną demonstrację bluźnierczego nastawienia pana Wybrańczyka do Boga przez przekręcanie tego przykazania tak, by brzmiało jako zachęta do tak umiejętnego bicia niewolnika, by jednak uniknąć kary. Jest to nonsens, bo nigdy człowiek nie wie, który zdawałoby się nie tak mocny cios jednak mógłby spowodować zgon. Ponadto przedstawienie tego przykazania w izolacji od pozostałych przepisów dotyczących obcych i przychodniów, jakie Izraelici otrzymali, jest po prostu nieuczciwe. Bo w odróżnieniu od innych narodów, Hebrajczyk miał bardzo wysoko postawioną poprzeczkę etycznego traktowania obcych i przychodniów, tych, co się przesiedlali na teren Izraela, by tam zamieszkać. Księga Wyjścia dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Przychodnia nie będziesz gnębił ani uciskał, bo sami byliście przychodniami w ziemi egipskiej. Kapłańska dziewiętnaście trzydzieści cztery. Obcy przybysz, który mieszka z wami, niech będzie jako tubylec w pośród was samych, będziesz go miłował jak samego siebie, gdyż i wy byliście obcymi przybyszami w ziemi egipskiej. Ja Pan jestem Bogiem waszym. Księga Powtórzonego Prawa jeden szesnaście. W tym czasie nakazałem waszym sędziom, wysłuchujcie waszych braci i rozsądzajcie sprawiedliwie w sprawach, jakie ktoś ma ze swym współplemieńcem lub z obcym przybyszem. Jakoś nie widać tu klauzuli, że niewolnicy mieliby stanowić wyjątek. Pan Bóg zakazuje także dyskryminację Egipcjan, w końcu gnębicieli Izraelitów przez czterysta lat. Księga Powtórzonego Prawa dwadzieścia trzy, osiem, dziewięć. Nie gardź Edomitą, gdyż jest twoim bratem, i nie gardź Egipcjaninem, gdyż byłeś w jego ziemi obcym przybyszem. Ich potomkowie, którzy im się urodzą w trzecim pokoleniu, mogą wejść do zgromadzenia pańskiego. A nawet Bóg nakazuje chronić zbiegłego niewolnika, choć w niektórych stanach Ameryki Północnej, w tych najgorszych czasach niewolnictwa, istniało prawo zakazujące ukrywania zbiegłego niewolnika bądź przeszkadzania w aresztowaniu takiego. A w nazistowskich Niemczech, na terenach okupowanej Polski, wiadomą rzeczą było, że kara za ukrywanie Żyda to była śmierć. Księga Powtórzonego Prawa dwadzieścia trzy, szesnaście, siedemnaście. Niewolnika, który od swojego pana schronił się u ciebie, nie wydasz jego panu. Niech zamieszka u ciebie wśród twoich, w miejscowości, którą wybrał, w jednym z twoich miast, gdzie mu będzie najlepiej. Nie będziesz go gnębił. Zatem gdy nałożymy przepis o tym, co zrobić, gdy ktoś pobije swojego niewolnika z innymi nakazami, jak należy traktować obcych i przychodniów, to obraz maluje się zupełnie inny od tego, jaki chce nam wcisnąć współczesna propaganda antyteistyczna. A w tej dyskusji jakoś nikt nie porusza istniejącej tu drugiej strony medalu. Nikt nie myśli o niewolniku inaczej, jak tylko o biednej ofierze, a nigdy jako o potencjalnym agresorze.
Bo gdyby Hebrajczycy mieli same pozytywne przepisy względem niewolników, wtedy istniałyby szanse, że ci mogliby tego nadużyć. Przecież nawet przy istnieniu surowych przepisów mówiących o niewolnikach w innych krajach, wybuchały tam krwawe bunty niewolników. Tym bardziej, gdy co radykalniejsi niewolnicy wyczuliby wyłącznie łaskawą, miękką postawę swoich panów, czy Izraelitów, ci mogliby znaleźć się w niebezpieczeństwie. Natomiast taki przepis czytany w Torze, o którym dowiadywali się także słudzy i niewolnicy, mógł mieć właśnie tę rolę prewencyjną, odstraszającą radykalnych niewolników od myśli o okradzeniu ich panów, czy nawet zabójstwie i ucieczce. Tyle wyjaśnień osobom wierzącym.